Witam Was w kolejnym filmie ze Star Wars Galaxy of Heroes. Teraz, jak można się oczywiście było domyślić, ranking statków Star Wars Galaxy of Heroes przed nami, e, więc przejdźmy już do właściwej powoli listy, jak to wygląda. Natomiast tylko e, zanim już przejdę do szczegółów, to tylko krótkie kilka informacji, że e, ta lista może Wam pomóc w tym, jakie statki ulepszać, no i jak powiedzmy troszkę przy-, zaplanować, ale najważniejszym, jak chcecie zbierać, zastanawiać się, jakie statki robić, no to zapraszam, w opisie jest link do filmiku, który pokazuje, jak zbierać postacie, w sensie postacie i statki, w jakiej kolejności najlepiej się za to zabrać, żeby na, na przykład nie brać się na przy-, od samego początku za Lewiatana, który jest najtrudniejszym statkiem w sumie teraz obecnie do zdobycia, bo najwięcej zasobów zabiera, ale kapitalem jest świetnym. Ten filmik Wam pomoże w tym, jakie postacie i jakie statki e, przede wszystkim ulepszać w pierwszej kolejności, bo wiadomo, że na samym początku szczególnie zasobów jest mało, e, nie na wszystko oczywiście nam wystarczy. No i w tym pomoże ta lista, zresztą dużo ludzi lubi te listy i też przegląda osobiście, więc dlatego też ten film no przede wszystkim właśnie pomoże w tym, które statki na nie najwięcej zasobów wydać i na, na nich, na tych postaciach, które są pilotami tych statków, wydawać najwięcej relików, gearów i tak dalej. Ten plik, który widzicie przed sobą, link jest do niego w opisie, więc możecie sobie sami go w każdej chwili przejrzeć i przesyłać dalej. Więc zacznijmy właśnie już od omówienia. Dla przygo-, przypomnienia legenda, która no nie jest tak może zbytnio widoczna na pierwszy rzut oka, ale w filmie przynajmniej o niej wspominam, że zmiany są zaznaczone na żółto, a nowości na zielono. No i tutaj się skupię na statkach wydanych do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i staram się raz, raz na rok taką listę aktualizować o najnowsze rzeczy. Więc zacznijmy od kapitalów, które są tutaj wydzielone, można by powiedzieć, po lewej stronie. No i jeżeli chodzi o zmiany, to tutaj mamy, że Endurance wszedł poziom wyżej nad Home One'a, no z tego powodu, że jest używany do kontry na Executora, więc no nie jest już najgorszą flotą, która nie jest totalnie nieużywana. Mm. Ale no to jest flota, która no właśnie jest w tym czwartym szeregu. No najważniejsze są tutaj w tych pierwszych trzech, potem zajmujemy się pozostałymi tak naprawdę. No ale trzeba też wiadomo w jakiś sposób e, obronę naszą zapełnić, mm, jeżeli chodzi o statki, więc Home One'a też na pewno sporo osób przez jakiś czas będzie robić. No potem już jak będą zdobywać kolejne kapitale i kolejne statki, no to ten Home One schodzi na e, bardzo daleki plan, ostatni w sumie za bardzo nieużywany w ogóle.
Executrix spadek z tego powodu, że już rzadko się go używa do innych celów niż do ewentualnej kontry na Profundity. Nie jest już on na pewno koło Negocjatora i Chimery. No i poza bardzo specyficzną flotą właśnie na Profundity to za bardzo nie ma zbyt dużego użytku. Miał jeszcze też wy-, miejsce wyżej z tego względu, że był w stanie pokonać albo Executora, albo Lewiatana, ale teraz już no może no nie pamiętam dokładnie na pamięć, gdyż no, no tej kontra była bardzo krótko i się skończyła, bo zmiany zrobili na TIE Fighterze, no które nie, nie uniemożliwiły kontrę na którąś z tych dwóch e, flot, więc nawet już nie pamiętam na które. Malevolence spadek, no z tego powodu, że no Negocjator czy Chimera mają mega mocne statki, Malevolence statków nie ma dodawanych już od kilku dobrych lat, statków separatystów i tak naprawdę w większości w Kyberze służy jako zapychacz w obronie. W Territory Wars z tego co widzę to pod-, podobnie to wygląda, zapychacz do obrony, nic więcej nie jest niestety w stanie za bardzo pokonać negocjatora, jeżeli ten ma oczywiście statek Marudera, no bo jak nie ma, no to wtedy ten Malevo coś tam sobie daje radę, ale tak naprawdę zapychacz e, obrony ostatnimi czasy niewiele więcej. Oczywiście przydatny i kiedyś trzeba mm, zrobić, szczególnie osoby, które chyba grają Territory Battle Geonosis, tam jest dla nich, dla Malevolence e, misja, więc i tak ten statek kiedyś trzeba będzie zrobić, ale prawda taka, że no, negocjatora lepiej wyciągnąć troszkę wyżej, że jakby ktoś się zastanawiał, jaki statek robić właśnie za, za walutę z Territory Battles, no to właśnie najlepiej najpierw negocjatora, chociaż no to jest też trudna sprawa, ponieważ no Marudera nie jest tak łatwo um, zdobyć, bo shardy jego wypadają iks jeden, no i trzeba mieć Bad Batch, e, których no e, powiedzmy sobie szczerze, przed e, zdobyciem Lorda Vadera to za wiele osób za, niego, za nich się nie bierze. E, tak to w praktyce wygląda, no ale shardy ich przynajmniej iks dwa wypadają, więc tyle dobrze, no ale ale jednak no, Malevolence ma użytek, szczególnie właśnie dla tych, powiedziałbym, nowych graczy, więc to nie jest totalnie bezużyteczna flota, na pewno nie, nie stała koło Home One, a ma swoje użycie, czyli właśnie jako zapychacz do obrony w Territory Wars czy Grand Arenie na poziomie Kyber, bo niżej to raczej niekoniecznie, bo zazwyczaj tych kilka flot mamy, szczególnie, że już od iluś dni, no nie wiem jak długo to potrwa, ale ciągle można zbierać z, z shardy codziennie, znaczy blueprints się to formalnie nazywa, Radusa i Finalizera, więc fajnie można ich sobie dozbierać, no i nie wiadomo niestety jak długo potrwa e, taka możliwość, ale jak ktoś nie ma floty Radusa czy Finalizera, to chyba w sumie warto pocisnąć, no i zebrać, bo masz jeden kapital więcej, ale mniejsza już o to, bo za bardzo trochę rozwodzę się. W każdym razie spadek, spadek Executrixa i Malevolence, no bo ewidentnie no, koło Chimery i Negocjatora te floty no nie stały, trzeba to po prostu przyznać. Potem przechodząc już do zwykłych statków, najpierw może o podziale, no najważniejsze no to samo w sobie mówi, co, co to znaczy, jakie to są statki. Na pierwszym tierze, no to zaraz pod tymi najważniejszymi statkami, no te najważniejsze można praktycznie w każdą flotę wrzucić i będą bardzo dobre. Jedynka, no to już no nie w każdą, można powiedzieć bardziej light side lub dark side, ale bardzo istotne statki. Na drugim miejscu też e, można powiedzieć istotne statki, ale już bardziej pod konkre- konkretne dość floty albo bardzo wąski mm, przedział, czyli jak na przykład Anakin, Ahsoka, no to pod Endurance'em albo pod Negocjatorem, pod czymś innym już niespecjalnie. Podobnie jak Outrider pod Home One'em lub pod Profundity. Trzeci, trzeci tier no to są już no, mocniejsze nieco statki niż te niżej, ale już szczególnie bardzo mocno konkretne floty, jak na przykład Comeuppance, no to pod, pod Raddusem tylko i wyłącznie, pod czymś innym już nie. Lando niestety, no do niego może zaraz przejdę w sumie, ale no na przykład taki I G dwa tysiące to poza flotą egzekut-, egzekutora, no to specjalnie nie ma miejsca za bardzo. Czwarte to już bardzo specyficzne statki i mm, e, już bardzo konkretne floty, jak na przykład Bistan to generalnie pod Home One'em, który jest niezbyt użyteczny i tyle, czy w Star Fortress tylko i wyłącznie Raddus i dość też ciężko się zbiera, bo e, no, prowadzi ją Rose Tico, którą trzeba by specjalnie zrobić właśnie pod, pod powiedzmy po, między innymi pod ten statek. E, wiadomo, że G L Ray to co innego, na przykład czy pod Zorii fajnie zrobić Rose i jej dać Omikron, ale to już co innego, czy na przykład tutaj Echelon też tylko pod flotą Finalizera, więcej za bardzo jednak nie ma użytku. Tier piąty to są statki, nad którymi mocno trzeba się zastanowić, zanim się, się będzie w ogóle robiło, bo to są statki dość mocno słabe. Oczywiście mają jakieś swoje użycie, jak na przykład Raven's Claw do Home One'a można wrzucić i działa. Niektórzy zapychają na przykład flotę Lewiatana nim, a Jedi Consular Starfighter, no to pod Finalizerem, jak się gra przeciwko Executorowi, ma jakiś sens, ale będzie to coraz rzadsze z racji Punishing One, który jest bardzo mocnym statkiem, ten Jedi Consular, no już z Finalizerem nic tam prawie że nie robi. Przejdźmy teraz do nowości i do zmian, jeżeli chodzi o floty. Może idąc od góry, od pierwszego miejsca, Marauder dostał ewidentnie awans, no z tego powodu, że to jest bardzo kluczowy statek, jeżeli chcemy pokonywać czy to Lewia-, yy, przepraszam, Egzekutora, jak chcemy pokonywać, to jest bardzo kluczowy statek we flocie Endurance i Negocjatora.
Więc ewidentnie musiał po-, polecieć w górę. Bardzo mocny statek właśnie do floty Galactic Republic, e, różnistych. No i zasługiwał na to, żeby wejść ten poziom wyżej. Mm, Ten, e, no, Geonosian Starfighter ciągle jest trochę wysoko, zastanawiam się, czy go nie zrzucić, ale, em, no, ten statek jest fajny, mm, dla nowych graczy, bardzo fajny tank, jest naprawdę upierdliwy, więc myślę, że, że zostawię to, ten statek tutaj. Przejdźmy do miejsca, mm, do tieru drugiego, tutaj Punishing One, no mega mocny statek, bardzo m-, wzmocnił Executora, dzięki niemu e, są osoby w stanie pokonać Executorem, grając przeciwko Lewiatanowi. No, świetny statek, dlatego ten tier tutaj dość e, wysoki, ponieważ e, jak mamy Executora i pojawią się powoli floty na naszej arenie Profundity oraz Lewiatan, no to dzięki temu, że będziemy mieć tego Punishing One, no to będziemy w stanie mm, jakoś pokonywać te Profundity i Lewiatany. Nie jest to oczywiście najtrudniejsze, znaczy najłatwiejsze, co można zrobić, ale na pewno dzięki temu statkowi skład arenę będziemy mogli utrzymać wysokie miejsce. No i każdego zachęcam do tego, żeby pierwsze miejsce na arenie statkowej zdobywać. Oczywiście nie zawsze to jest możliwe, jak na przykład nie mamy jeszcze egzekutora na naszej arenie, już są lewiatany, no to jest wtedy duży problem, ale generalnie no ten, jak mamy egzekutora, to jest jedna z pierwszych tych flot stopki z tych pierwszych dwóch tierów, które się zbiera, no a Punishing One pomaga mocno wzmocnić tą flotę, więc naprawdę mocny statek i trzeba, kto, każdy kto ma egzekutora musi zebrać ten statek, nie ma żadnej tutaj rozmowy. Scimitar dostał awans właśnie aż tutaj bardzo wysoko na tier drugi, z tego powodu, że dostał rework, można to spokojnie nazwać, i ten rework dużo zmienia, jak damy go do floty fana, przepraszam, do floty Profundity i Lewiatana, no to ten statek pomaga nam w tym, żeby nasz tak zwany, jakbym to nazwał, ultimate, czyli kończąca, można powiedzieć, umiejętność, wystartujemy ją szybciej, gdyż no Scimitar wlatując z Reinforce'a daje nam Termiter czy Speed, już w tej chwili tak dokładnie nie pamiętam, ale to aż tak dużego znaczenia nie ma, ale ma znaczenie takie, że nam pomaga w tym, żeby, żebyśmy wyprzedzili kapital przeciwnika i nasz ultimate wystrzelili. Do Executora myślę, że raczej nie ma chyba takiego znowu użycia, przynajmniej ja nie widziałem, ale na pewno jak będziemy chcieli grać Profundity przeciwko Lewiatanowi i Lewiatan przeciwko Lewiatanowi, no to ten Scimitar jest kluczowym statkiem, który trzeba zrobić i trzeba mieć, więc swoje miejsce w tym tierze drugim na pewno będzie mieć.
E, przejdźmy do tieru trzeciego. Tutaj Comeuppance, który pomógł Raddusowi wbić się troszkę wyżej. No, ten Comeuppance dużo robił, póki nie było właśnie Punishing One na, mm, no, w grze, ale jak się pojawił, to trochę problematyczne. No, ten, na, ale na pewno każdy, kto ma Raddusa i mm, ma na to powiedzmy zasoby, tego Comeuppance powinien zebrać i mieć, bo jak nam nie wyjdzie jakąś kontrą zagranie, no to dzięki temu, że mamy Raddusa właśnie z Comeuppance, no to mm, jakąś flotę e, dokończyć nam się dzięki temu statkowi na pewno łatwiej uda. Fajny statek, warto na pewno mieć. Klon Sierżant, no tutaj jeżeli chodzi o niego, to e, spadek kiedyś był używany w kontrze, w kontrze e, przeciwko chyba Egzekutorowi, w jakiejś prostej kontrze, ale już jej nie ma, więc nie ma o czym wspominać, więc statek po prostu spadek jest e, troszkę rzadziej używany. Oczywiście jest używany i będzie dalej, ale ale na, no cóż, gdzieś tam w Reinforce zawsze do Galactic Republic się będzie mieć miejsce. First Order TIE Fighter tutaj nie, na, nie napisałem, ale tutaj też spadek był. Już tu naprawiam, ponieważ no, no kiedyś używało się go z, z Finalizerem i był no, kluczowym, kluczowym tam statkiem. Oczywiście dalej jest, no ale koło Punishing One czy Umbaranow na przykład, Umbarana na przykład to no, ten statek nie stał, więc musiał spaść pięterko niżej. Lando Millennium Falcon spadek i to duży, ponieważ no, przestali go ludzie praktycznie używać, przestałem sam też używać, bo już za bardzo nie mieści się w Reinforce'ach, czeka ten statek bardzo fajny na jakieś lepsze czasy. No i problem tego statku jest taki, że on jest świetny jako ostatni reinforcement, a y, przez te nowe floty, czyli no i Executrix, e, znaczy Executor, Profundity, Leviathan, no to y, prawie nigdy ten ostatni statek nie dolatuje, więc Lando duży spadek, on był chyba nawet tutaj w pierwszym tierze, a spada na y, trzeci tier, no bo niestety użyteczność jego z czasem spada coraz bardziej. Możliwe, że jak wyjdzie jakaś nowa flota, to jeszcze pewnie spadnie niżej. Razor Crest, o, te, te mi gdzieś zjadło. Mm, spadek również, no bo powiedzmy szczerze, obecnie poza Executorem nie ma za bardzo użytku. Kiedyś tam, e, póki Executora ludzie nie mieli, to gdzieś tam w, w jakiejś flocie dorzucali, ale no dzisiaj trzeba to szczerze powiedzieć, poza Executorem nie ma miejsca, ale bardzo istotny statek oczywiście we flocie Executora, więc na pewno tutaj w tym tierze trzecim ma miejsce. No i wysoki relik Beskar Armorowi, znaczy The Mandalorian Beskar Armor trzeba oczywiście dać. Polecałbym relik osiem.
Jak ktoś będzie miał na to możliwość, no dzięki temu oczywiście będzie łatwiej grać czy to na arenie, czy na Grand Arenie i Territory War. Silencer spadek, no bo już flota Finalizera coraz mniej używana jest i taka tendencja chyba będzie z czasem coraz większa, z tego powodu, że no, dodali nowe statki, wzmocnili inne floty, jak właśnie Comeuppance do, do Radusa i Punishing One do Executora, więc no niestety za bardzo flotą Finalizera już Executora się nie pokona. No i mm, można powiedzieć jako Finalizer flota do dokończenia jakiejś floty, a nie granie od razu, więc no przez to głównie spadki na tych statkach mm, First Order, co jeszcze zobaczycie w tierze czwartym. Ja tier czwarty właśnie teraz w, to, w obecnej edycji dodałem, no bo już tych statków jest troszkę więcej, więc tutaj spadki zobaczycie chociażby Bistana, który poza Home One'em za bardzo nie ma użyteczności, no ale nie jest totalnie bez sensu statkiem, nie, nie jest to Raven's Claw czy Jedi Consular. To samo jest First Order S F Tie'em, no, no on użyteczność ma, że użyteczność ma tylko we flocie Finalizera. Star Fortress, no to użyteczność tylko w Rad-, u Radusa, nic za bardzo poza tym, bo próby dodawania go do innej floty kończą się tym, że ten tank bardzo szybko pada. Mark sześć Interceptor, no to spadek um, z racji tego, że na dzień dzisiejszy jest używany, ma użyteczność praktycznie tylko we flocie e, Lewiatana, szczególnie mm, przez jego e, ten basic, który jest użyteczny tylko pod kapitalem chyba Sithów, więc no nie ma go co zbierać, póki się go nie, póki nie będzie się myślało w krótkiej perspektywie jakiejś o Lewiatanie, krótkiej bądź nieco dłuższej. Resistance X-Wing, no to oczywiście tylko flota Ra, mm, Radusa, więc to tak, tak zostało i tak też jest z Rey Millennium Falconem. Seed Fighter, no do Reinforce'a wrzuca się do Lewiatana, poza tym nigdzie nie ma sensu robić. No ja mam chyba Relic dziewięć na Seed Assassin, no dzisiaj już jest to totalnie bez sensu, no bo w pierwszym składzie już Seed Fighter nie jest i nie będzie używany, przynajmniej dopóki jakiegoś update'u nie dostanie. TIE Echelon, no to użyteczny tylko we flocie Finalizera, przez to też spadek, to samo Vulture Droid, bo jest użyteczność tylko u Malevo. Wedge Antilles, no spadek, ponieważ no on w Reinforcie jest powiedzmy fajny, ale użyteczność poza Home One'em będzie miał dość niską, u Profundity nawet za bardzo miejsca nie ma. No nie jest to statek totalnie bezużyteczny, na pewno bym go postawił wyżej niż Jedi Consular Starfighter, no ale mm, na tej dole listy na pewno. No i tak to wygląda, jeżeli chodzi o listę i jeżeli chodzi o zmiany i nowości, więc zostawiam wam ten plik w opisie. Jak zwykle, jeżeli macie jakieś sugestie, że co, jakiś statek byście dali wyżej, niżej, no to piszcie w komentarzach, ja to przy następnej edycji będę brał na pewno pod uwagę, jeżeli myślicie o jakichś zmianach. I cóż, jak zwykle, jeżeli macie jakieś pytania, to to Star Wars Galaxy of Heroes, to można zadawać je w komentarzach. W opisie znajdziecie link do tego pliku, do serwera Discord, gdzie można z innymi Polakami porozmawiać. E, wkrótce, e, znaczy wkrótce, no w najbliższych tygodniach e, będzie filmik z rankingiem Omikronów. Teraz właśnie się zajmuję a, a, aktualizacją tego, co tam się znajduje, więc e, oczekujcie też tego filmu. No i to tyle. E, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach ze Star Wars Galaxy of Heroes.